Dzień dobry, konnichiwa, 長シメです。
Mama des.
今回は、前回撮った動画、天狗の説明についての動画を引き続いて、童話を読んでいこうかなと思います。
そうですね。私今ちょっとポランド語、
Tak.
説明する。Za moment przeczytamy bajeczkę, legendę japońską, właśnie o demonie Tengu. Tytuł bajki jaki jest? Mówiliśmy już po japońsku, tak? Mówiliśmy. A po polsku będzie on brzmiał Magiczny płaszcz Tengu.
ちなみに、天狗の隠れ蓑です。
Tak. それでラウリ誰この童話書いた？西本。
西本さんと岡村さんがこの絵と、文を書いてくれました。
そうね。Słuchajcie, autorem bajki jest pan Nishimoto, a ilustrację w książeczce zrobił pan Okamura.
あんまり長く続いちゃうとあれなので、天狗の隠れ蓑、さあ早速読んでいこうかなと思います。To będziemy czytać.
Tak, nie przedłużamy i czytamy.
Tak,
Zapraszamy.
とんと昔、あるところにいたずら者と呼ばれる若者がいました。ある日、若者は不思議な噂を聞きました。山に住んでいる天狗がかぶっただけで姿の見えなくなる隠れ蓑を持っているというのです。よーし、その隠れ蓑なんとかして手に入れてやる。そこで若者は竹筒を一本持って山へ出かけてきました。山のてっぺんに立つと竹筒を目に当て、あちこちの景色を見ながら大声で言いました。うわー、見える見える、江戸は火事、薩摩は戦で大騒ぎだ。
Dawno, dawno temu był sobie pewien chłopaczyna, który uwielbiał płatać mieszkańcom swojej wioski przeróżne figle i psikusy. Któregoś dnia ów chłopak usłyszał legendę, jakoby w górach miał mieszkać demon Tengu posiadający magiczny płaszcz. Noszenie magicznego płaszcza sprawiało, iż ten, kto go ubierał, stawał się niewidoczny dla otoczenia. Chłopak od razu zapragnął go mieć. Ach, jak bardzo chciałbym zdobyć ten płaszcz. Musi być przecież jakiś sposób, pomyślał. Po czym wyruszył w wędrówkę, zabierając ze sobą jedynie bambusową rurkę, która miała posłużyć mu jako luneta. Wspinając się coraz wyżej i wyżej, zerkał przez bambusową rurkę i specjalnie mówił na cały głos. Wow! Wow! Widzę! Widzę! Naprawdę widzę! Edo jest ogniem, a Satsuma wielką bitwą. Wow! Widzę! Widzę!
するとそこへ天狗が現れ、こんなところから江戸や薩摩が見えるのかと言いました。見える見える。この遠眼鏡で見れば何だって見える。それを聞くと天狗はいよいよ竹筒を覗いてみたくなりました。すまんがわしにもちょっと貸してくれ。ダメだダメだ。これは日本に一つしかない不思議なメガネ。とても貸すわけにはいかないよ。そんなら隠れ蓑と取り替えてくれ。これはわしの宝物じゃ。すると若者はいかにも困ったように言いました。そこまで言うなら仕方がない。取り替えてやってもいい。若者は隠れ蓑を受け取ると竹筒を渡しました。天狗は喜んで竹筒を目に当てました。ところが中は真っ暗。あれ？何にも見えないぞ。まさかわしを騙したんじゃあるまいな。天狗が振り返ったらもう若者の姿がありません。隠れ蓑をかぶった若者は大急ぎで山を降りていきました。しめしめ、うまくいったぞ。
Momentalnie przed chłopaczyną pojawił się Tengu ze swoim długim czerwonym nosem. Chłopcze, czy ty naprawdę widzisz to wszystko, o czym mówiłeś? Czy ty naprawdę widzisz Edo i Satsumę przez tę bambusową rurkę? Zapytał zaciekawiony. Chłopak szybko odpowiedział. Oczywiście, że tak. Przez tę lunetę można zobaczyć wszystko. Kiedy Tengu usłyszał te słowa, natychmiast nabrał ochoty, aby również spojrzeć przez bambusową rurkę. Ale chłopaczyna od razu zareagował. To jedyna taka bambusowa luneta na całą Japonię. Nie mogę ci jej dać. Na co Tengu odpowiedział. A może się zamienimy? Ty dasz mi tę bambusową rurkę, a ja oddam tobie to, co mam najcenniejszego. Mój magiczny płaszcz. Co ty na to? Właśnie na te słowa chłopaczyna czekał najbardziej. Jednak nie dał tego po sobie poznać. Znudzonym głosem zwrócił się do Tengu. No dobrze, no w sumie dobrze. Okej, możemy się zamienić. Po czym podał Tengu bambusową rurkę, a ten oddał mu swój magiczny płaszcz. Tengu od razu przyłożył lunetę do oka, ale nie zobaczył niczego, o czym wcześniej mówił chłopak. Wnętrze bambusowej rurki wypełniała jedynie ciemność. A! O! Przecież tu nic nie widać! Oszukałeś mnie, chłopcze! Zawołał Tengu. Ale chłopaka już nigdzie nie było. Z narzuconym na plecy płaszczem uciekał w dół góry, do wioski. Ach, udało się, udało, udało! Powtarzał uradowany.
さて、山から降りた若者は早速まんじゅう屋さんへ行き、店に並んでいるまんじゅうを片っ端から口に入れました。ありゃりゃ、まんじゅうが消えていく。店の主人がびっくりして言いました。でも若者の姿は見えません。若者は悠々と店を出てきました。いやー、うまかった。これさえあれば何だってできるぞ。
Gdy chłopak zszedł do wioski, pierwsze co zapragnął, to sprawdzić magiczne właściwości płaszcza. W tym celu skierował swoje kroki do sklepiku sprzedającego słodkie bułeczki mandziu. Bez chwili zastanowienia sięgnął po pierwsze mandziu, potem po drugie mandziu, potem po trzecie i po czwarte i po piąte i jadł, jadł bez opamiętania. Właściciel sklepiku, nie widząc jednak nikogo, zawołał zdziwiony. O rety, coś się dzieje! Moje mandziu znikają! W tym czasie najedzony już chłopak opuścił sklepik i skierował się w stronę domu. Po drodze zadowolony powtarzał sam do siebie. Ale to było pyszne. Mając taki płaszcz, mogę wszystko. Hurra, hurra!
ほらほら。家に戻った若者は隠れ蓑を脱ぐとそのまま横になりました。お腹がいっぱいで眠くなってきました。若者のいびきを聞いて台所にいたおっかさんがやってきました。まあ嫌だ。こんな汚い蓑どこから持ってきたのかしら。おっかさんは蓑をつかむと燃えているかまどの中へ投げ込みました。
Kiedy chłopak wrócił do domu, pierwsze co zrobił, to ściągnął magiczny płaszcz i szybko położył się spać. Zmęczony długą wędrówką i objedzony bułeczkami mandziu, natychmiast zasnął. Głośne chrapanie chłopaka zaniepokoiło matkę. Jednak gdy przekroczyła próg izby, jej oczom ukazał się jedynie widok śpiącego syna i leżący w pobliżu niego słomiany płaszcz. Ojej, ojej, a to co? Skąd się tu wziął ten brudny i brzydki płaszcz? Zawołała. Po czym, nie zastanawiając się ani chwili dłużej, chwyciła płaszcz i wrzuciła do paleniska z ogniem.
次の朝、目を覚ました若者は、はっとして飛び起きました。隠れ蓑がどこにもありません。眠っているおっかさんを叩き起こして言いました。ここにあった隠れ蓑をどうした？ああ、あの汚い蓑なら、ゆうべ燃やしてしまったよ。あんなものどうしても拾ってきたのさ。なんだって？若者は慌ててかまどの前に来ました。蓑はもうすっかり灰になっていました。
なんだって？
<laughs>
Na drugi dzień, gdy chłopaczyna z przerażeniem odkrył, że nigdzie nie ma magicznego płaszcza, nawet w miejscu, w którym go wczoraj położył, roztrzęsiony zawołał do matki. Matko, czy widziałaś może mój słomiany płaszcz? Na co matka odpowiedziała: Ach, ten brzydki słomiany płaszcz, o niego pytasz? Wrzuciłam go do pieca i spaliłam. Matko, że co? Nie dosłyszałem, że co? Co zrobiłaś? Chłopak podbiegł do pieca, aby upewnić się, czy matka rzeczywiście mówi prawdę. Ale tak było. Z płaszcza został jedynie popiół.
がっかりして灰をつかむと、おや、不思議。手の先が見えません。まだ効き目が残っているぞ。よし、今のうちだ。喜んだ若者は裸になって体中に灰を塗り、表へ飛び出していきました。酒屋さんに駆け込むと、樽の栓を抜き、ぐびぐびと酒を飲みました。すると、唇の灰が取れ、唇だけが見えました。ひゃー、唇のお化けだ。
Rozżalony włożył dłoń w popiół i westchnął. Ale, ale, stało się coś niezwykłego. Palce od ręki, które okryte były popiołem z magicznego płaszcza, wciąż pozostawały niewidoczne. Podskoczył z radości i zawołał: Magia jeszcze działa, a więc nie wszystko stracone. Hurra! Muszę coś z tym zrobić. Zaczął się zastanawiać i wtedy wpadł na pewien pomysł. Szybko ściągnął kimono, a całe swoje golutkie ciało wysmarował popiołem z paleniska. W ten sposób stał się ponownie niewidoczny, po czym ruszył w kierunku wioski. Tym razem swoje kroki skierował do sklepiku z trunkami sake. Odkorkował pierwszą lepszą beczkę z brzegu i zaczął pić. Ale krople sake obmyły popiół z ust chłopaka, przez co stały się one widoczne. Właściciel sklepiku, nie widząc jednak żadnej sylwetki w pobliżu, tylko samiutkie usta, zawołał w niebogłosy: O rany, o rany! Usteczkowy duch!
店の者はびっくり仰天。それでもみんなでお化けの周りを取り囲みました。若者は慌てて逃げ出しました。夢中でかけているうちに若者の顔や体から汗が吹き出し、灰が流れ始めました。おや、いたずら者じゃないか。追いかけてきた店の人たちが若者を捕まえました。そこへまんじゅう屋さんの主人も駆けつけてきました。さては、まんじゅうを取ったのもお前だな。気の毒に若者は酒屋さんの人たちにもまんじゅう屋さんの主人にも散々殴られてしまいました。
Na krzyki właściciela sklepiku sake zbiegli się także właściciele pozostałych sklepików i całą grupą okrążyli usteczkowego ducha. Spanikowany chłopak zaczął uciekać, ale wszyscy ruszyli w ślad za nim. Chłopak biegł, biegł, aż cały się zasapał. Dodatkowo krople potu zaczęły rozpuszczać popiół, którym był wysmarowany. Wtedy wszystkim zebranym ukazała się golutka sylwetka chłopaczyny. Ach, to ten wioskowy żartowniś, co zawsze płata wszystkim figle, zawołał właściciel sklepiku sake. Tak, to on! Wtórowali mu pozostali. Teraz już wiem, dlaczego zniknęły moje bułeczki mandziu, to byłeś ty. Zaraz nauczymy cię porządnego zachowania, wołali wszyscy. I za karę wymierzyli żartownisiowi porządne klapsy. Koniec.
I koniec. 終わりです。
I co, Lauri? Ja myślę, że ten Tengu był trochę biedny, co?
の、なんか天狗がかわいそうだなって思いましたね。騙されて、ああいう若者に。
ね、だからみんなおとなしく。
はい、みんなもね、良い子じゃないとね。はい。
あ、何か、何？
まあ、人のものをまた騙して取るのは良くないっていう、今日は動画とあとは動画でした。
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. ありがとうございました。